Obok jest siedmioletnie dziecko, o którego istnieniu zapomniałem. Ale ono ma odsłony w ogóle. Idź do lekarza. Słuchajcie, kiedy mama na obrotach jest wyzywana, to moim honorem jest jej obrona, co nie? Ja muszę stanąć w obronie. Jak mama na obrotach nie ma obrońców, to znaczy, że nie żyje. Jak zwykle hejterzy zrobili film na mamę na obrotach, świat internetu. No ładne ostatnio filmy, dużo ciekawych, dużo tam oglądaliśmy na streamie, ale żeby mamę na obrotach...
Dlaczego?
To się nie godzi ze wszystkich osób, co nie? Czy mamy na czacie jednym i drugim wojowników mamy na obrotach? Czy mamy wojowników mamy na obrotach? Czy mamy tutaj obrotowych chłopaków i dziewczyny, którzy są zawsze gotowi?
Boomu na TikToka minęło już kilka lat, na przestrzeni których mogliśmy obserwować narodziny największych twórców w polskiej części tej platformy.
No Wersow to akurat z TikToka się chyba nie wywodzi, czy, czy się wywodzi? Może, może nagrywała przed YouTube'em jakieś musicali pewnie jeszcze wtedy. Może tak, w sumie to nie wiem.
Wie pan, o co chodzi, bo nie do końca wiadomo, o co chodzi z tym zjawiskiem.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Raczej z YouTube'em jest utożsamiana.
Niestety nie ma się co oszukiwać. Spora ilość z umieszczanych tam treści nigdy nie powinna zostać opublikowana. Niektórzy nienawidzą, a inni kochają TikToka. Podobne emocje wywołuje pewna mama, która, jak sama twierdzi, jest zawsze na obrotach. Jej twórczość niemal od samego początku polaryzuje internautów toczących w sekcji komentarzy zażarte spory o to, czy działalność kobiety jest szkodliwa.
No i bardzo dobrze. I hejtujesz to.
W dzisiejszym odcinku przedstawię historię tiktokerki ze Śląska występującej pod wcześniej wspomnianym pseudonimem Mama na obrotach, która mimo fali hejtu wciąż, jak to sama określa, poprawia widzom humory poprzez swoje TikToki.
I bardzo dobrze. A tak serio, ona robiła kiedykolwiek coś szkodliwego, czy po prostu te TikToki były goofy i trochę z boomerskim humorkiem? Mi się wydaje, że no, znaczy nigdy nie widziałem, żeby zrobiła cokolwiek, co bym nazwał szkodliwym. Bardziej tak, że no jej poczucie humoru jest raczej bardziej takie nadające się do grupy czterdzieści pięćdziesiąt plus i młodzi ludzie cringe'ują i dlatego się z niej śmieją, ale to tak chyba nigdy nie zrobiła nic złego nikomu, co nie?
Jeszcze kilka lat temu Klaudia Klimczyk zupełnie nie spodziewała się, że w najbliższym czasie spotka ją wielka rozpoznawalność oraz, jakby nie było, kariera internetowa. Zanim kobieta rozpoczęła publikować treść na TikToku,
Ale ona ma odsłony w ogóle! dziesięć milionów, każdy facet gotujący. Zakup udany dziewięć i cztery miliona. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Krótko z hejterami. Trzeba... O Boże, ona ma prawie pięć milionów follow. Stand-upy prowadzi. Jej menago się nazywa Wojtek na obrotach. Jak ja to szanuję.
jej życie niespecjalnie wyróżniało się na tle innych. Ot zwyczajna mama w średnim wieku wychowująca dwie córki. Pani Klaudia z zawodu jest fryzjerką, nigdy nie posiadała żadnej wiedzy oraz umiejętności w zakresie funkcjonowania w social mediach.
Monie, dziękuję.
Mąż kobiety na co dzień pracuje za granicą, to też musiała ona w pełni poświęcić się wychowaniu dzieci oraz dbaniu o dom. Pierwsza styczność mamy na obrotach z TikTokiem miała miejsce w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku. Z platformą została w cudzysłowie zapoznana dzięki swojej siostrze Sylwii, która pokazała Klaudii, w jaki sposób można tam tworzyć swoje własne filmiki. Jak wszyscy dobrze wiemy, były to czasy pandemii, dlatego też wiele osób najczęściej z nudów decydowało się na publikowanie tam nagrań. Podobnie było w przypadku pani Klaudii, która od tego momentu zaczęła coraz bardziej interesować się działaniem TikToka.
A ten,
啊哼，我的心。
W ogóle mam wrażenie, że wszyscy, którzy dzisiaj mają jakieś wybitne kariery na TikToku, zaczęli robić w trakcie pandemii. Zawsze jak z kimś rozmawiam, kto dzisiaj ma super karierę na TikToku, mówi: a, pandemia, pandemia. Za każdym razem. No i te osoby, które zrobiły karierę przed, obecnie mają jakiś status w ogóle międzynarodowych <laughs> sław, co nie? A ci mają po parę milionów. Insane to jest w ogóle.
哦嗯嘛。
Skąd pomysł na pseudonim artystyczny Mama na obrotach? TikTokerka przyznała, iż jej nazwa powstała pod wpływem chwili, kiedy spędzała czas z chorą córką, która
O nie, dobra, to a, do, okej, to przepraszam, bo chciałem robić głupi żart, że nie wiem, no coś, coś o byciu na obrotach, że nie wiem, obracała się na fotelu, czy, czy coś takiego.
przyznała Klaudii, że ta jest mamą działającą ciągle na najwyższych obrotach.
Bo ja jestem mamą, właśnie na obrotach dwadzieścia cztery godziny. Chyba każda mama i każdy tata jest, no wiesz, jak się ma dzieci, albo nawet jak się nie ma dzieci, to się jest cały czas na obrotach.
Pomysł spodobał się kobiecie do takiego stopnia, że stał się jej nazwą kojarzoną dziś przez tysiące osób. Regularną i ciągłą działalność Mama na
No, no i proszę bardzo, hejter zdemaskowany.
Hejte, hejte, kogo my tu mamy?
Słuchajcie, hipokryzja hejtera wylewa się z ekranu. Przed chwilą pokazuje, że mama na obrotach ma cztery przecinek sześć miliona fanów, no było na ekranie, a teraz mówi tysiące osób, no zawsze trzeba umniejszyć, zawsze, zawsze. Tak działają hejterzy, no nie? Mama na obrotach jest naszym dobrem narodowym, jak cię nie bawi humor, to jesteś za młody, siema.
obrotach rozpoczęła kilka miesięcy później, bo dopiero pod koniec października, publikując wówczas nawet osiem filmików dziennie.
No i co, no nie, no hejterzy zrobią jeden film na tydzień i mówią, że są zapracowani, jak nie wiem, mama na obrotach osiem filmów dziennie, no nie?
Kobieta od podstaw zgłębiała wiedzę dotyczącą nagrywania filmików na TikToka, rozpoczynając od prostego formatu polegającego najczęściej na podkładaniu głosu pod różne w cudzysłowie zabawne scenki z kabaretów lub innych klasyków internetu.
Gdzie on jest? Bi Bimbolejew!
Mendelejew.
Bamboleiro! Kurwa, gdzie on jest? On
Jak tam? Jak tam?
Jak tam?
Codziennie się budzicie, ubieracie się do pracy, a mogliście dosłownie to zrobić w dwa tysiące dwudziestym i dzisiaj bylibyście milionerami. Taki obraz, widzowie. <laughs> Znaczy mnie to też dotyczy, słuchajcie, no ja to mówiłem milion razy, ale mi TikTok, jak jeszcze nazywał się Musical.ly, chciał płacić co miesiąc pieniądze, żebym tam stawiał filmy. To ich wyśmiałem, że cringe, no nie będę robił takich filmów. I chcieli jak na tamte czasy w ogóle ogromną dla mnie kasę płacić. Jakieś dwa trzy tysiące złotych miesięcznie bym dostawał. No i co? Uniosłem się dumą i odmówiłem. Dzisiaj sobie pluję w brodę.
w pienie, tylko gdzie on jest?
Niech się pani uspokoi.
Warto zaznaczyć, że początkowo na profilu pani Klaudii można było znaleźć TikToki, w których obnażała ona swoje
Abym jeszcze przed pandemią zaczął aktywnie prowadzić konto, no nie? A już bym dawno nie prowadził tych streamów, tylko, nie wiem, nagrywał wam każdy TikTok o nowym samochodzie.
poglądy polityczne, niekiedy w bardzo dosadny sposób.
Ręka mnie swędzi, żeby panu przy...
Panie. Nie ma żadnej gadki.
Najwidoczniej kobieta nie wiedziała jeszcze, że parę lat później będzie ją oglądać spora część zwolenników znienawidzonej przez nią partii, ponieważ sama kiedyś wspominała, iż główną grupą jej odbiorców są emeryci oraz osoby pięćdziesiąt plus.
Dzięki, Kinga.
Ponadto na profilu mamy na obrotach bardzo często pojawiały się TikToki dotyczące problemów społecznych związanych między innymi z organizowanymi w tamtym czasie strajkami kobiet oraz przymusowym szczepieniom przeciwko koronawirusowi. Być może pani Klaudia początkowo chciała prowadzić konto opierające się głównie na kwestiach społeczno-politycznych,
Nie no, pewnie na początku też tak nie kminiła tego pod tym właśnie kątem, tylko bardziej sobie wrzucała, co ją bawi, co nie? Myślę, że większość osób na początku się niespecjalnie zastanawiała nad tym na jej miejscu, no nie? Że o, w przyszłości będzie trzeba robić content pod cztery przecinek sześć miliona osób w grupie wiekowej pięćdziesiąt plus, no. To teraz sobie może optymalizować. Kiedyś wiadomo, że tego nie robiła.
lecz zważywszy na niskie wyświetlenia rzędu kilku tysięcy, zdecydowała się na odejście w stronę hmm, kabaretu, często wraz z innymi użytkownikami platformy, tworząc wspólnie tak zwane stitche.
Obvious.
Luella, Bershka, Balenciaga, Valentino.
Z bazara, z bazara, Pepco, Pepco, majtki, plandeka z żuka, chiński. Yeah.
Po jakimś czasie mama na obrotach zdecydowała się na TikToki scenkowe, które w pierwotnym założeniu miały bawić. Mąż pani Klaudii początkowo nie był pozytywnie nastawiony do pomysłu żony, lecz wraz ze stopniowym wzrostem wyświetleń oraz popularności sam starał się jej pomagać w wymyślaniu nowych pomysłów na filmik.
<laughs>
Wtedy również w głowie pani Klaudii zrodził się pomysł na serię TikToków, w których to naśladowała swojego męża, określając go starym. Z każdym kolejnym miesiącem na profilu mamy
Ej, dziewczyny, nazywacie swojego chłopaka stary? Mnie to nie razi, ale wiem, że niektóre osoby tego strasznie nie lubią, no nie? I tak bardzo cringe'ują z tego. Chyba od jakiegoś wieku się tak po prostu mówi, co nie? A, a młodsze pokolenia, mam wrażenie, okrutnie z tego cringe'ują.
na obrotach można było zaobserwować znaczący wzrost zarówno obserwujących, jak i wyświetleń. Kobieta zaczęła docierać
No mi się też kojarzyło, że stary to jest ojciec, ale apparently ludzie mówią stary na swojego chłopa. Z jakiegoś powodu całkiem popularne to jest.
do coraz szerszego grona odbiorców, co w pewnym momencie wywołało efekt kuli śnieżnej. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mama na obrotach miała już ponad milion obserwujących, którzy śledzili jej wyczyny. Był to również czas, w którym zaczął nasilać się hejt na kobiety ze względu na jej wygląd fizyczny oraz w opinii wielu żałosne poczucie humoru.
Dosłownie pisze.
Dobra, myślę, ej, bałem się, że świat internetu będzie ją jechał, no nie? No a tutaj widzę, widzę po prostu film o, o karierze, skierowany do osób, które mogły tego nie śledzić. Dobrze, dobrze, że tak piszę, że, że hejt bez, bezzasadny, no bo co jak co, możecie mówić, że cringe'owe, ale czepiać się tego, że ktoś wygląda tak, a nie inaczej, to już niska zagrywka.
Wiele osób kpiło z wieku kobiety, przypisując jej pięćdziesiąt lat, podczas gdy jest z rocznika dziewięćdziesiątego pierwszego.
Oprócz tego nie brakowało szyderczych komentarzy dotyczących wagi kobiety, lecz kwestię hejtu omówię w osobnym wątku, a my przejdźmy do dalszej części historii. Szybki przypływ popularności nieco przerósł panią Klaudię, o czym sama wspominała kilkukrotnie. W pewnym momencie swojej kariery zaczęła być rozpoznawana na ulicy, co bardzo ją krępowało, zważywszy, że nie była przygotowana na tak duży przeskok w swoim dotychczas spokojnym życiu. Znakiem rozpoznawczym mamy na obrotach jest również sposób jej wypowiedzi. Kobieta na co dzień posługuje się gwarą śląską, dlatego też naturalne było dla niej używanie owego dialektu podczas nagrywania filmików. Co prawda kobieta mogłaby nagrywać w języku polskim, lecz zważywszy
<laughs> Oj. <laughs> Nie wiem, dlaczego strasznie mnie to bawi. <laughs> Jezu.
na swoje śląskie korzenie, uważa, że powinno się pielęgnować regionalne tradycje. To też zdecydowała się na propagowanie gwary, co swoją drogą wyszło jej bardzo na plus, ponieważ taki zabieg przysporzył niemałą ilość widzów zarówno ze Śląska, jak i tych, którzy z zaciekawieniem uczyli się nowych słów od pani Klaudii. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku profil mamy na obrotach obserwowało aż cztery miliony internautów, z czego
To ile jest teraz? Czy już nie wzrosło specjalnie?
należy mieć na
Na Facebooku ma! To jest Facebook?
uwadze, iż jednocześnie z TikTokiem kobieta publikowała również na Facebooku.
Ale jest niesamowite, jak macie takie treści, które mogą trafić też do starszego pokolenia, to na Facebooku kręcicie jakieś w ogóle astronomiczne liczby. Chyba nawet jest już jakaś monetyzacja od lat na Facebooku, ale ja to w ogóle nie ogarniam. To kiedyś założyłem konto i nie <laughs> użyłem go chyba od lat już. Jeszcze, jeszcze kiedyś, jak w, w miarę ten Facebook był używany przez młodszych, a dzisiaj to pewnie większość z was tak jak ja, tylko do Messengera i siema, co nie?
Były to ogromne wyniki, które pozwoliły jej
Jak się wbijesz w algorytm na Facebooku, to kosisz dużo. O kurde, trzeba, słuchajcie, przebranżowić się w takim razie. Dominik na obrotach, <laughs> streamer na obrotach.
na podjęcie kolejnych kroków w celu rozwijania swojej kariery. Oczywistym jest, że TikTok to prawdziwy wyścig, jeśli chodzi o wymyślanie innowacyjnych pomysłów lub dostosowywanie się do nowych trendów. Mama na obrotach nieustannie próbowała wdrażać nowości do swoich, w cudzysłowie, dzieł, aż w pewnym momencie zaczęło to iść w bardzo, ale to bardzo dziwną stronę.
Krętasz na obrotach.
O ile część filmików publikowanych przez TikTokerkę może być zabawna, tak z czasem na jej profilu zaczęły być umieszczane coraz dziwniejsze treści, które najczęściej
Perwersji, co? Leżałam na łóżku i słyszałam trzask. <laughs> No nie będę tego czytał, bo niecenzuralne, ale <laughs> mnie to bawi nawet.
treści, które najczęściej bazowały na niesmacznych podtekstach seksualnych, fascynacji męską fizycznością oraz, jakby to ująć, eksperymentami z własnym ciałem, a zwłaszcza biustem, w celu sprawdzenia na przykład jego siły nacisku. W tym wątku będą znajdować się fragmenty, które mogą wywołać niesmak, a moje ostrzeżenie kieruję głównie do tych, którzy właśnie coś jedzą. Smacznego. Do największych odchyłów twórczych pani Klaudii dochodziło głównie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym oraz dwa tysiące dwudziestym drugim. Na TikTokowym profilu Mamy na obrotach publikowane były treści, które niekiedy mogły przyprawić o wymioty.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że filmiki naprawdę dobrze klikały, niejednokrotnie osiągając wyniki na poziomie kilku milionów wyświetleń. Kilka lat stażu na TikToku najwidoczniej wiele nauczyło kobietę, ponieważ ta doskonale wiedziała, co będzie się najlepiej klikać. W ten oto sposób pojawił się format, w którym mama pokazuje na filmiku swoją reakcję na jakiegoś przystojnego w jej opinii mężczyznę, po czym parę sekund później przebiera się w strój nawiązujący do tego, co ów chłopak na przykład robi, pośrednio sugerując, aby ten się nią zajął.
Dzięki takie.
Oczywiście wiadomo w jakim sensie. Bardzo ciężko
<laughs> Wiadomo w jakim sensie. On tu zabrzmiał trochę jak ten Apex Pix, który robi filmy o goblinach. Goblin jest mało mądry. W innych słowach, jest głupi. Ten sam sposób wymawiania miał.
Jak widać, goblin nie słynie z wysokiej inteligencji. Innymi słowy, jest głupi.
to wytłumaczyć, więc pozwólcie, że posłużę się przykładem. Drugi rodzaj TikToków, dominujący wówczas na profilu mamy na obrotach, miał chyba polegać na jak najbardziej obleśnym pokazaniu miejsc intymnych. Pani Klaudia na TikTokach wykazywała się niemałą kreatywnością, ponieważ na przestrzeni kilku filmów potrafiła
Dobra, dobra, dobra. Dobra, I'm sorry, że tam mamy na obrotach. Ja wiem, że tutaj bronimy, <laughs> ale ten TikTok to jest trochę za dużo. Ja chyba potrzebuję to rozchodzić. Czemu dostaję najcięższe zadanie dzisiaj? <laughs> Cześć Patrycja. Czemu Bóg mi dał najcięższe zadanie bronienia mamy na obrotach?
porównać kobiece narządy płciowe do wielu rzeczy, a w zasadzie istot, o których mało kto by pomyślał, że mogą przypominać p***ę. Skoro już jesteśmy przy podobieństwach, to pora na przedstawienie trzeciego rodzaju niesmacznego kontentu oferowanego przez mamę na obrotach, opierającego się na sugestywnych zdjęciach zwykłych rzeczy, które w przybliżeniu wyglądają jak zupełnie co innego i zapewne wszyscy domyślają się już co. Wszystkie wymienione przeze mnie formaty
Znaczy, jak to ci, to co było przed chwilą, jeżeli to ci przypomina jakiekolwiek narządy intymne czy coś takiego, proszę idź do lekarza. Tak generalnie do widzów. To nie powinno tak wyglądać, tam nie powinno czerwone wyciekać. Idź do lekarza.
generowały naprawdę ogromne wyświetlenia oraz, co ciekawsze, w sekcji komentarzy było naprawdę wiele pozytywnych opinii ze strony obserwujących mamę.
Nie, to nie jest A I, to chyba nie jest A I.
Wielu twórców internetowych miało z góry przekreśloną karierę telewizyjną ze względu na publikowane przez nich treści, które w opinii stacji były zbyt kontrowersyjne. Natomiast jak w tej kwestii wyglądała sytuacja mamy
Właśnie powinno. No dobra, ale to... O Jezu, to ja nie wiem. O innym myśleliśmy.
na obrotach w obliczu przedstawionych przeze mnie TikToków? Najwidoczniej nie przeszkadzały one zarówno stacjom
Nie wiem, czat, mam dwanaście lat. Nie pytajcie mnie o takie rzeczy.
telewizyjnym, jak i wielu firmom, które podjęły współpracę z TikTokerką, a ona sama znacząco ograniczyła liczbę publikowanych treści o zabarwieniu erotycznym. Pierwsze zaproszenia do programów pani Klaudia otrzymywała już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy to zagościła na kanapie Pytania na śniadanie, gdzie opowiadała o fenomenie swojej działalności.
Za sprawą zwiększającej się ilości obserwujących, mama na obrotach coraz częściej występowała w telewizji w roli gościa. Wszyscy prowadzący programy byli pod wrażeniem ogromnego poczucia humoru oraz naturalności, jaką wykazywała się tiktokerka. Przełom w karierze Klaudii Klimczyk nastąpił w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy to pojawiła się informacja, że mama na obrotach weźmie udział w najnowszym programie emitowanym na T V N siedem oraz platformie Player pod
Chyba mocny program, co? <laughs> Widziałem jakiś krótki fragment gdzieś. Widziałem jakiś krótki fragment, to mocny program.
tytułem Królowa Przetrwania. Niestety tiktokerce nie przyznano tytułu królowej, ponieważ ta już w drugim odcinku doznała kontuzji nogi powstałej w wyniku upadku podczas biegu.
Pośliznęła się noga i wylądowałam, no niestety.
Ból okazał się na tyle silny, że kobieta postanowiła zrezygnować z dalszego udziału w programie. Oprócz tego mama na obrotach została gościem jednego z odcinków programu Rogalska Show, w którym postanowiła opowiedzieć nieco więcej o swojej pasji oraz życiu prywatnym.
Co jest za program swoją drogą?
W żadnej z rozmów nie mogło zabraknąć poruszania tematu ogromnego hejtu, czyli tej drugiej złej strony medalu, będącej wynikiem rozpoznawalności w internecie.
Dzięki, Paweł.
Jak zaczęłam nagrywać i czułam, że ludzie się na mnie patrzą, nie wiem, obojętnie w sklepie, uwierz mi, że miałam stresa, że mnie brzuch bolał. Tak, tak nie wiem, e, nawet mi nie
No ta, no możesz lubić, no. Mówimy właśnie, że to, że ktoś tam robi cringe, to jeszcze nie jest powód, żeby się jakoś tam strasznie oburzać. No, miejscami, <laughs> miejscami te TikToki, co były pokazane, ale podejrzewam, że to była taka selekcja najmocniejszych, ale no nie wydaje się jakaś szkodliwa. Nie powiedziałbym tak o niej z tego, co było pokazane, no. Raczej humor nie na moją grupę może, bo ja tutaj, wiecie, mam koszulkę ze szkieletem, tak? Moja koszulka krzyczy, nie mam wcale trzydziestu lat, nie myśl tak o mnie, młody człowieku.
dobrze było z tego stresu, bo
A jak myślisz, dlaczego? Po prostu bałaś się tych spotkań z
Klaudia Klimczyk z krytyką mierzyła się niemal od początku swojej internetowej kariery. Najczęściej obrażana była jej waga, wygląd czy żałosne zachowanie. Oczywiście wraz z liczbą fanów rosła również ilość hejterów, dających upust swoim emocjom w komentarzach pod TikTokami mamy na obrotach.
to roz mi przyszła, bo tam coś się tam, jakiś filmik się mój wyświetlił, chyba w stroju, w stroju świnki, ona mi przyszła i powiedziała: mama, patrz jaki komentarz żeś dostała, że tobie tego stroju nie potrzeba, bo ty wyglądasz jak y, świnka.
Jezu, ale to jest ten, to jest smutne, że dlatego to jest w ogóle trudny temat, żeby naraz robić coś takiego wyeksponowanego publicznie i mieć dzieci, no nie? To podejrzewam, że dużo ciężkich takich może być momentów.
A nie? A ja tak stoję do niej i mówię, no co, no nie jest tak? I ona się tak zaczęła się śmiać. Ja mówię, i widzisz, Andrea, tak trzeba odpowiadać tym ludziom. No to na
Początkowo niedoświadczona twórczyni popełniła podstawowy błąd, mianowicie nagrywała filmiki będące reakcjami na uszczypliwe komentarze. Jak można się było łatwo domyślić, taki ruch stał się jedynie motorem napędowym dla kolejnych internautów, którzy być może obrali sobie nowy cel – spowodować, żeby to ich komentarz został opublikowany i w cudzysłowie obśmiany przez panią Klaudię na wizji.
Mm. Może coś w tym być.
Podczas wywiadów mama na obrotach wielokrotnie przyznawała, iż jest świadoma swojego ciała oraz tego, jak wygląda. Ponadto akceptuje ona swoją fizyczność i to, jaka jest w rzeczywistości.
Wiele osób zarzucało mamie na obrotach promowanie otyłości, co było bardzo przejaskrawionym argumentem mającym stanowić przeciwko jej twórczości. Mimo iż tiktokerka bardzo często, niekiedy wręcz w przejaskrawiony sposób opowiadała o swoim wyglądzie, to w żaden sposób nie namawiała nikogo do prowadzenia podobnego stylu życia. Kolejnym argumentem internautów przemawiającym na niekorzyść twórczości mamy był fakt, iż swoimi cringe'owymi i niekiedy niesmacznymi TikTokami może doprowadzić do problemów w życiu prywatnym swoich córek, Andrei oraz Soni, które mogłyby stać się ofiarami prześladowań ze strony
I właśnie dlatego ja jestem w ogóle zdania, że najlepiej to nie eksponować swoich dzieciaków w internecie. Ja rozumiem, że jak jesteś frizem, to i, i tak cię złapią paparazzi, ale no jak nie musisz, to wiesz, to jakoś tak do tego lepiej chyba mieć dystans i swoje życie rodzinne trzymać. Może nie wiem, czy dystans to dobre słowo, no ale swoje życie rodzinne po prostu trzymać od zawodowego. Myślę, że zdrowe to jest całkiem, ale może mi łatwo jest gadać, bo ja nie mam dzieci chyba, nie wiem, nie wiem, w sensie no nie znam się.
rówieśników. Dziewczynki mają aktualnie dziesięć oraz osiem lat, a jak wszyscy dobrze wiemy, dzieci w tym wieku potrafią być okrutne. W odpowiedzi na pytanie związane z hejtem na córki, tiktokerka potwierdziła, że jest świadoma tego, iż kiedyś może dojść do takiej sytuacji, lecz stara się na bieżąco rozmawiać ze swoimi dziećmi o ich problemach. Mama na obrotach uspokoiła również swoich fanów, mówiąc, iż do tej pory jej dzieciom nigdy nie
Nie wiem, no czat, I'm just a facet. No zaraz się okaże, że wyjdę z tego pokoju, a obok jest siedmioletnie dziecko, o którego istnieniu zapomniałem. <laughs> Ja, a, tak, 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 syn mam, tak, tu idź tam, pokop sobie w piłkę, no nie?
nie zdarzył się żaden przykry incydent, którego źródłem mogła być popularność. Obraźliwych haseł oraz wyzwisk w stronę kobiety nie brakuje, ponieważ wystarczy tylko spojrzeć na niektóre bardziej kontrowersyjne filmiki, aby zobaczyć ich całą listę. Influencerka stara się na bieżąco usuwać tak zwanych regularnych hejterów oraz nie przejmować się opinią innych. Misję nieprzejmowania się hejtem kobieta propaguje również w swojej twórczości, podkreślając nieustannie, że należy cieszyć się własnym życiem i mieć dystans do wszystkiego. Nie ma się co oszukiwać. Pani Klaudia bywa cringe'owa oraz boomerska, co automatycznie spotyka się z krytyką ze strony młodych ludzi, dla których twórczość kobiety jest po prostu żenująca.
No, o ile nie robi nikomu krzywdy, albo, no nie wiem, te żarty nie sprawiają, nie, nie demoralizują w jakiś sposób młodszych użytkowników platformy, no to no niech sobie robi, no. No niech sobie robi.
Czy ogromna liczba hejtów w jakiś sposób pogorszyła pozycję mamy na obrotach w internecie? W żadnym wypadku. Żeby tego było mało, to można śmiało powiedzieć, iż obraźliwe komentarze wręcz działają w pewien sposób budująco na kobietę, która z czasem rozpoczęła pracę nad swoim nowym projektem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Mama na obrotach rozpoczęła pierwszą oficjalną trasę swojego stand-upu, który odbił się szerokim echem w przestrzeni internetowej.
Kiedyś, a dziś.
Nie brakowało negatywnych komentarzy ludzi twierdzących, że zapewne tematem żartów będą głównie zboczone i obleśne rzeczy, lecz znaleźli się też entuzjaści nowego projektu tiktokerki. Najwidoczniej było ich niemało, ponieważ bilety na wydarzenie zaczęły sprzedawać się
Ja mam wrażenie, że ludzie, którzy robią stand-upy, to w ogóle zarabiają jakieś miliardy na tym, no nie? Jak się tak zastanowię, kurde, tutaj tak, tutaj jakaś trasa ogłaszana, tydzień Później kolejna. Drogie te bilety są często. Ja nie wiem, stand-uperzy, nikt nie wie, no nie? Stand-uperzy to mogą być najbogatsi ludzie w kraju. Jak Zenek Martyniuk. Jak sobie policzysz, ile gra koncertów, to się okazuje, że on powinien być pierwszy na liście Forbesa.
w sporym nakładzie, a sama mama na obrotach w ciągu zaledwie roku zwiedziła niemal całą Polskę. Co ciekawe, trasa została również zaplanowana na inne państwa, aby kobieta mogła rozbawić Polaków mieszkających poza granicami kraju. W ten oto sposób trasa powiększyła
To jest, to jest w ogóle grupa, której nigdy nie jestem w stanie oszacować. I tak nie mogłem nigdy znaleźć dobrej estymacji, ile Polaków albo ludzi polskojęzycznych mieszka za granicą. Bo tak szczerze, to sama Polonia jest olbrzymia i tak ma, mam wrażenie, że jest cały czas niedoszacowywana. Nie wiem, czy to jest moje urojenie, czy tak jest.
się o kraje
Nie, stand-uperzy to mają potężne viewsy, no jak jeszcze wrzucą na YouTube'a, potem to tak samo TikToki i tak dalej, kurde, oni potrafią porąbane viewsy robić. Ale to jak w każdej branży, no bo ktoś napisał, że stand-uperzy, o ile nie, nie są w górnej półce, to nie zarabiają dobrze. Klaxion konkretnie napisał, napisała, nie wiem, sorry. No ale tak, no, to jak w każdej branży, no nie, no to najlepszy procent zarabia, a najlepszy promil yy, zarabia bardzo dobre pieniądze. No inaczej, no może tak, słuchajcie, tak jest w branżach takich, gdzie musisz coś swojego zrobić, a w takich branżach typu etat, no to wiadomo, że to inaczej trochę działa, ale no tak, no te filmy na YouTubie to potrafią, wiecie, po dwadzieścia milionów wyświetleń im zrobić. Zastanawiam czasami, czy oni wiedzą w ogóle, jak to monetyzować, bo czasami mam wrażenie, że nie do końca, nie do końca wiedzą. Któryś stand-uper nawet do mnie w pewnym momencie pisał o, o rady z tym, jak, jak poustawiać te reklamy, bo autentycznie dosłownie nie, nie ten, nie mieli tego dobrze rozkminionego.
takie jak Szkocja, Wielka Brytania, Niemcy oraz Holandia. Czy TikToki mamy na obrotach bywają obleśne, niesmaczne oraz cringe'owe? Nie sposób tego kwestionować, ale czy jest to wystarczający powód, aby demonizować kobietę, która jednocześnie jest otwartą, wesołą oraz nieszkodliwą osobą?
No, w sensie tak, no dla mnie to wygląda po prostu na nieszkodliwe, co nie, że tak możemy pokringe'ować z niektórych tych TikToków, ale kurde, no dużo gorsze rzeczy w internecie <laughs> się dzieją, co nie, że to jest, to jest tak trochę do, do pośmiania miejscami, że o, trochę, trochę żenatka wskoczy, ale no nie z tego, co widziałem, no to, to nic jeszcze nie było jakiegoś takiego naprawdę, kurde.
Zdecydowanie nie.
No z drugiej strony, jak ludzie operują czarnym humorem, to też potrafią zrobić tak niesmaczny żart, że jakby ktoś z zewnątrz to zobaczył, kto nie operuje takim humorem, to by powiedział, że to jest w ogóle obrzydliwe. A nas to bawi na przykład, bo lubimy taki humor. No różnie bywa.
Nie trzeba długo szukać, aby w ciągu zaledwie kilku minut znaleźć wielu influencerów sto razy bardziej szkodliwych i dziesięć razy bardziej rozpoznawalnych
Tutaj kamera jest źle, powinna być na lewo, co nie?
niż bohaterka dzisiejszego odcinka. Ponad cztery i pół miliona obserwujących na TikToku powinny być wystarczającym dowodem na to, że twórczość kobiety odnajduje entuzjastów, którzy bez poczucia zażenowania śledzą jej wybryki. Mama na obrotach może i jest nieco boomerską twórczynią, lecz nie powinna być stawiana obok szkodliwych twórców nastawionych jedynie na zysk. Zapewne pani Klaudia nie jest obserwowana przez wielu reprezentantów pokolenia Z, lecz warto z ciekawości zapytać swoich rodziców czy dziadków o to, czy znają kobietę, aby zrozumieć, kto jest jej głównym odbiorcą.
No, nie, tak, no to jest ciekawe, no, zgodzę się. Dzięki, Kosiara. Zgodzę się, słuchajcie, fajnie się to oglądało. Takie zgłębienie trochę nie swojego uniwersum, film zrobiony bez jakiejś hamówy czy czegoś. Bałem się, że tak będzie, że tak będzie takie populistyczne zjechanie, no bo ja gdzieś tam rozumiem, ale w sumie no nie uważam z tego, co widziałem, że to, To, co było pokazane, zasługuje na jakieś takie przejechanie od góry do dołu, taką orkę, no nie? Trochę bym uważał, że tak, no, na wyrost to by było. Więc spoko, spoko.